Hej, nazywam się Kasia, a w dzisiejszym filmie będę kontynuowała o miękkich i ostrych krawędziach w akwareli i jak je łączyć. Skończymy sobie różę z części pierwszej tego tutorialu. W gwoli przypomnienia. Czym jest krawędź w akwareli? Jest to granica pomiędzy nałożoną przez Ciebie farbą a papierem. Możemy mieć ostre oraz miękkie krawędzie, tak jak tutaj. Ostre oraz miękkie. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak je uzyskać, to odsyłam Cię do pierwszej części tego filmu. Tam znajdziesz część merytoryczną oraz wstęp, pierwszą część do róży. Zatem nie zwlekamy i przechodzimy do dokończenia i detalu, co uwielbiam najbardziej. Zatem malujemy. Przechodzimy do detalu, czyli to, co uwielbiam najbardziej. Będziemy sobie, będę przycieniała te punkty, które stworzą ten jeszcze większy trójwymiar w róży. Ok, zatem przechodzę do działania. Przyciemniać będę tym różem Alizarin oraz Potter's Pink. Z boku mam już przygotowane kolory. Pędzel, którego używam, jest to czwórka. Ok, i tu gdzie będzie ciemniej, daję oczywiście najpierw wodę i kolor. Biorę kolor Potter's Pink i przyciemniam. Potter's Pink będę dodawała cień na róży. Bardzo delikatne refleksy. Maluję mokrym na suche.
Płuczę pędzel i rozcieram tą granicę. Jak tylko troszeczkę wsiąknie, to rozcieram tą granicę. Maluję kolorem Potter's Pink. Biorę troszeczkę brązu i dodaję tutaj, przyciemniam tą część. Lecę z drugiej strony. Też mamy taki ciemny punkt i dodaję w detalu. Brązem przyciemniam również tą część tu na dole. Te wyraźne linie. Czyszczę pędzel i rozcieram granice.
Teraz, aby przyciemnić, biorę kolor zielony, żeby dorysować detal. Zielony to kolor olive green. Biorę troszeczkę wody, płuczę pędzel i rozcieram tutaj te granice. Biorę brąz Van Dyke Brown i przyciemnię tutaj tą część płatka. Ok. Przyciemnię od razu dolną część tutaj. Dobra. Rozcieram. Oczywiście czystym pędzelkiem, który ma na sobie tylko trochę wody. Przyciemniam również te elementy tutaj. I na razie robię to zielenią olive green. Tam, gdzie jest pomalowane, delikatnie dotykając, stempluję, aby dodać jeszcze troszeczkę koloru. Rozcieram tutaj ten kolor, żeby miał miękką granicę. Rozcieram tutaj tą granicę. Tutaj, tak jak tu, dodaję troszeczkę brązu w tej części. Do tego posłużę się Van Dyke Brown.
Dodam również kolorem Van Dyke Brown tutaj ten pasek. Ok. I teraz przechodzę do tych najciemniejszych kolorów, czyli a, zanim jeszcze chciałabym Ci pokazać, do czego służy kolor Cobalt Blue. To jest te rzucenie takiego ciepła, czyli tam, gdzie jest ten biały płatek, on do końca nie jest biały, tylko ma delikatną poświatę niebieskiego. Zatem ja rozmieszam sobie kolor Cobalt Blue i pokażę Ci, jak to zmienia postać tej róży. Wezmę go sobie tutaj do miseczki. On ma być w najjaśniejszej możliwej postaci. Jeszcze. Kolor jest wręcz wodnisty. Biorę największy pędzel, jaki mam i dodaję tym błękitem. Tam, gdzie widzę, gdzie przebija się światło pomiędzy płatkami, dodaję troszeczkę koloru niebieskiego. Subtelnie wręcz maluję tym błękitem, ale on daje tego zdecydowanego smaczku. Ten błękit świetnie również sprawdza się przy robieniu delikatnego cienia na jasnych, białych płatkach. Ok, przechodzę do najciemniejszych, czyli do sepii i do przyciemniania za pomocą Undersea Green, czyli tego ciemnego zielonego. Biorę tą ciemną zieleń i tak, żeby podbić, delikatnie tylko dodaję małe elementy.
Biorę jeszcze raz kolor Undersea Green. Biorę teraz kolor sepie, aby dociemnić te punkty przy tej zieleni. I to będzie ten punkt tutaj, na tym płatku. On jest najciemniejszy w stosunku całej róży. Tu oraz tutaj. Tutaj również chcę dodać, ale należy tą linię, którą wyprowadziłam, delikatnie rozsmużyć. Dobrze. Dalej biorę sepię i stemplując przyciemniam tą część płatków. Wezmę jeszcze kolor Van Dyke Brown i podciągnę tutaj ten mały kawałeczek. Tu, tu i tutaj. I teraz, żeby zrobić to miękkie przejście, przejście, wypłuczę pędzel, odsączam go i delikatnie rozcieram granice.
I tym sposobem róża jest skończona. Dzięki temu, że miałam przygotowany próbnik, mogłam do tej róży wrócić na następny dzień. Jeżeli interesuje Cię, jak wygląda pierwsza część, jak zacząć, jak przygotować pierwszą, drugą warstwę, jak dobrać kolory, to zapraszam Cię do części pierwszej. Ok, oddaliłam troszeczkę, tak z daleka prezentuje się ta praca. Teraz jeszcze tą część przesuszę. Wzór nie jest już mi potrzebny. Ściągam również taśmę tutaj. Jest nagrzana, więc zdecydowanie łatwiej da się ją usunąć. Gumką zetrę tą ramkę, która tutaj pozostała. Pozostało się teraz tylko tutaj podpisać. I voilà! Teraz pracę trzeba tylko potraktować fiksatywą, czyli zabezpieczyć ją od wilgoci, a następnie wyprostować. I jest gotowa, żeby umieścić ją w ramkę i powiesić. A tak prezentuje się z bliska. To na dzisiaj tyle. Pięknie Ci dziękuję za ten wspólny czas. Koniecznie podziel się ze mną efektami swojej pracy, wysyłając mi zdjęcie na mój Instagram. Ja bardzo chętnie porozmawiam z Tobą, jak Ci się malowało. Link do mojego Instagrama znajdziesz w opisie. Jeżeli tematy związane z akwarelą są dla Ciebie interesujące, to zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału. Widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie. Do zobaczenia! Pa!